Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam Was w kolejnym odcinku z ciekawostek o Robercie Lewandowskim. W tym odcinku będziemy sobie kontynuować poprzedni odcinek, czyli Piłkarz Roku FIFA, część druga. Więc jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc już nie przedłużając, lecimy z odcinkiem. Więc jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym odcinku z ciekawostek o Robercie Lewandowskim będziemy sobie kontynuować poprzedni odcinek, czyli e, Piłkarz Roku FIFA, część druga. Także zapraszam Was do oglądania. Piłkarz Roku FIFA, część druga. Rok dwa tysiące dwudziesty zakończył jako najskuteczniejszy strzelec roku kalendarzowego w Europie, z dorobkiem czterdziestu siedmiu goli uzyskanych w czterdziestu trzech spotkaniach. dwudziestego czwartego grudnia został wybranym piłkarzem roku w plebiscycie, w plebiscycie dziennika The Guardian. dwudziestego szóstego grudnia jako trzeci Polak w historii po Zdzisławie Krzyszkowiaku i, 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 i Irenie Szewińskiej został, został wybrany najlepszym sportowcem roku w Europie w sześćdziesiątej trzeciej ankiecie Polskiej Agencji Prasowej. Jednym z najstarszych plebiscytów sportowych świata, organizowanym od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Wow! W głosowaniu dwudziestu pięciu europejskich agencji prasowych otrzymał sto osiemdziesiąt punktów, wyprzedzając między innymi Lewisa Hamiltona i Armanda Duplantisa. dwudziestego siódmego grudnia został wybranym piłkarzem roku w plebiscycie Globe Soccer Awards. Po zdobyciu wyróżnienia jego, jego wizerunek został wyświetlony na najwyższym budynku świata, czyli Burj Khalifie.
Na uroczystej gali plebiscytu odbywającej się w Dubaju wraz z Ikerem Casillasem i Cristiano Ronaldo wziął udział w międzynarodowej konferencji sportowej pod hasłem Football at the Top, czyli po polsku Futbol na szczycie. A także jako przedstawiciel Bayernu Monachium odebrał nagrodę dla, dla najlepszego klubu roku. O, to jest ciekawa ciekawostka. Okej. Pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wraz z Naomim Osaką został wybranym najlepszym sportowcem roku dwa tysiące dwudziestego na świecie w głosowaniu Światowego Stowarzyszenia Prasy Światowej A I P S, a dzień później wraz z Igą Świątek triumfował w trzydziestym ósmym plebiscycie A I P S Europie jako najlepszy sportowiec w Europie. Trzeciego stycznia zdobył dwie bramki oraz zanotował asystę w wygranym pięć dwa ligowym meczu z jeden F S V Mainz zero pięć. Był to szósty mecz w trwającym sezonie Bundesligi, w którym Lewandowski zdobył, zdobył co najmniej, co najmniej dwie bramki, a także pięćdziesiąty szósty dublet strzelony w historii jego występu w Bundeslidze. Pobił tym samym rekord nale-, należący do Gerda Müllera, wynoszący pięćdziesiąt pięć dubletów, czyli po dwie bramki. ósmego stycznia zdobył bramkę z rzutu karnego w spotkaniu z Borussią Mönchengladbach, po raz pierwszy w karierze kompletując dwadzieścia goli tu już po piętnastej ligowej kolejce. dziewiątego stycznia wraz z Igą Świątek został laureatem Wielkiej Honorowej Nagrody Sportowej Polskiego Komitetu Olimpijskiego imienia Piotra Nurowskiego w kategorii zawodnik za osiągnięcia w dwa tysiące dwudziestym roku, a także zwyciężył w osiemdziesiątym szóstym plebiscycie Przeglądu Sportowego na najlepszego sportowca Polski dwa tysiące dwudziestego roku, triumfując w plebiscycie po raz drugi w karierze. Także myślę, że w tym odcinku z ciekawostek o Robercie Lewandowskim byłoby na tyle. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka właśnie z ciekawostek o Robercie Lewandowskim na moim kanale. Na razie!